O, co pani kurwa robi?
Zakaz parkowania, spisuję mandat.
Kurwa, pani żartuje, załatwiałem tylko drobny interes.
Wykonuję swój zawód.
Kurwa, mówię pani, samochód stoi to od 3 minut.
A silnik jest zimny.
Byłem tylko odwiedzić chorego kumpla, chyba nie zagra pani jak suka. Nie do pomyślenia, człowiek parkuje na minutę i zawsze jakaś suka ze straży miejskiej wlepi mu mandat.
Ach tak, suka, dobrze. Zaraz się przekonamy.
Jasne, jasne, jeszcze mi dołóż macioro i tak nie zapłacę tego jebanego mandatu.
Plus 50 euro za obrazy funkcjonariusza.
A proszę pana, co się dzieje?
Pani skurwiała partnerka wlepia mi mandat za mandatem, by mnie wkurwić.
Proszę uważać na język.
Zamknij mordę, pasztecie, olewam cię.
Ach tak, proszę pana, plus 500, plus 700, plus holowanie.
Tak, tak, dobrej zabawy, banda z suk.
Co to jest? To dziwki. To kurwy! To mój samochód, suki!